Zło to zło, Stregobor. Mniejsze, większe, średnie, wszystko jedno. Proporcje są umowne, a granice zatarte. Nie jestem świątobliwym pustelnikiem. Nie samo dobro czyniłem w życiu. Ale jeżeli mam wybierać pomiędzy jednym złem a drugim, to wolę nie wybierać wcale. To chyba najlepszy cytat, jakim możemy określić postać Geralta z Rivii. Ukazuje on skomplikowaną naturę świata i to, jak Geralt czuje się wobec zasad panujących w życiu. Jako wielki fan książek Sapkowskiego i potem też gier CD Projekt Red opartych na jego uniwersum, byłem w niebo wzięty, gdy ogłoszono Wiedźmina 3. Miałem naprawdę ogromne wymagania odnośnie tej produkcji. Hype był tak wielki jak nigdy. Później podobny miałem tylko gdy czekałem na Cyberpunka, ale w odróżnieniu od przygód V, Redzi dowieźli oczekiwania wobec Wiedźmina i nawet mimo pewnych błędów krótko po premierze, bawiłem się świetnie. Przy graniu w gry najważniejszy jest dla mnie początek. To, jak gra wtedy się prezentuje, ma duże znaczenie. Przez początek Red Dead Redemption 2 odpuściłem sobie granie w tę produkcję na pół roku. Gdy już wróciłem i byłem w połowie przygody, to pokochałem tą grę. Ale gdyby nie to, że nie dałbym jej drugiej szansy po nudnym prologu, to nigdy bym nie poznał historii Artura Morgana i jego odkupienia. W Wiedźminie już od samego początku się angażujemy w poznawanie świata i wir przygody. Widać to zwłaszcza w Białym Sadzie, o którym chciałem kiedyś stworzyć odcinek, bo uważam go za najciekawszy prolog w historii gier. Dzisiaj jednak skupimy się na początku przygody w tej lokacji i przejdziemy do dwóch zadań, które najmocniej utkwiły mi w pamięci. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do poznania piękna Wiedźmina 3 Dziki Gon. Po przejściu samouczka w Kaer Morhen, który mimo walorów estetycznych i nagiej jen nigdy specjalnie mnie nie angażował i odkryciu, że to był tylko koszmar Geralta, budzimy się na szlaku. Już tutaj widzimy piękno tej gry. Sami zresztą zobaczcie. Budząc się z koszmaru, Geralt siada przy ognisku w bardzo filmowej pozie. Ten kadr w połączeniu z tą muzyką wprawia w nastrój. Patrząc na to, czuję to ognisko. Czuję ten chłód poranka połączony z ciepłem ogniska. Widać, że dręczy go koszmar, z którego właśnie się obudzi.
W porządku?
Miałem koszmar.
O czym?
Długo by mówić.
Do świtu jeszcze chwila. Mamy czas.
Zaczęło się w komnacie gościnnej Kaer Morhen. Grzałem się w bali, a obok
Triss?
Yennefer. Zabawne co? Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe.
A suszyła ci o coś głowę?
Mhm.
To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją.
Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy.
To były czasy. Mała diablica. Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru. Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda?
Nie. Pojawił się dziki gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup.
To tylko sen.
Po zwierzeniu się Vesemirowi ze snu możemy zobaczyć jeszcze twarz Geralta z bliska. I tak jak podejrzewaliśmy, widać, że się stresuje. Ten koszmar wprowadził go w niepokój i boi się o Ciri. W międzyczasie tego zwierzenia wschodzi słońce, a my jesteśmy gotowi wyruszyć w podróż. Zbierając się do podróży, Vesemir czyta list od Yen, a my dowiadujemy się o fetyszu, jaki ma czarodziejka.
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od yennerfer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
Miałeś czytać, nie wąchać.
Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Ten zabawny przerywnik wie w stylu książkowej Yen. Jej pełna powaga, czasami wręcz oziębłość idealnie mieszała się z jej pożądaniem wobec jej ukochanego Wiedźmina. Ba, Redzi zadbali nawet o to, by była wzmianka o zapachu bzu i agrestu, czyli perfum, które uwielbia Yen, które na pewno by wchłonęły się w papier podczas pisania listu. Po przeczytaniu listu walczymy z gulami. Potem Geralt z Vesemirem udają się do Białego Sadu. Podczas jazdy rozmawiają sobie o naukowcu, który był zainteresowany gulami i o wojnie, która odbywa się na kontynencie. Polityczne sprawy będą jeszcze wspomniane później. To, na co chciałbym zwrócić teraz uwagę, to pogoda. To mały szczegół, ale dość istotny w odbiorze całej lokacji. Jedną z rzeczy, za które kocham Biały Sad, to fakt, że rzadko tam pada. W odróżnieniu od ponurego Velen, tutaj prawie zawsze jest piękna, słoneczna pogoda. Dodając do tego spokojną muzykę, aż chce się spokojnie jeździć na płotce i poznawać te lokacje. Jednak ta podróż nie będzie spokojna, bo zostanie przerwana atakiem potwora.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc!
To, co podoba mi się w tej scenie, to jak prawdziwa wydaje się dla profesji Wiedźmina. Podróżując po szlaku, napotykasz potwora, przy okazji ratując człowieka, czyli robiąc to, do czego zostałeś stworzony. Miłe też jest to, że możesz dokonać wyboru, czy przyjmiesz coś w podzięce od handlarza. Osobiście nigdy nie biorę od niego środków. Nie zabiłem przecież potwora i też sam handlarz poniósł duże straty w związku z atakiem gryfa. Po udaremnieniu ataku wracamy na szlak. W końcu musimy dotrzeć do gospody.
Sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Ale zanim tam dotrzemy, możemy usłyszeć ciekawy dialog między mieszkańcami wioski.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Odpocznij.
A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręcili.
Tak było, tyle że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał. I co wtedy zrobili? No przecie głowy mu na powrót nie przyszyli. Ponoć go cichaczem w krypcie złożyli.
Mając w głowie to, co usłyszeliśmy, udajemy się do krypty. Zanim do niej wejdziemy, zauważamy, że nieopodal jest miejsce mocy. Ewidentnie widać, że jest to miejsce powiązane z magią. Potwierdza się to, gdy atakuje nas upiór. Walczymy z nim, ale ten w pewnym momencie zraniony znika. Mimo niedokończenia mordu na zjawie, nie przeszkadza nam to w wejściu do krypty i po użyciu znaku wyważamy drzwi. Tam zraniony upiór do nas wraca i tym razem możemy go wreszcie zabić na dobre. Po uporaniu się z potworem rozglądamy się po krypcie i znajdujemy ciało wiedźmina o imieniu Kolgrim z notatką i schematem na srebrny miecz z cechu żmii. Z notatki dowiadujemy się, że wiedźmina, który miał przy sobie schemat, oskarżono o porwanie dziecka i zabrano mu schemat na drugi, stalowy miecz. Ten postanowił skorzystać z prawa temerskiego i podjął się próby siły, która polegała na pozbyciu się upiora. Niestety, jak widzimy, nie udało się tego zrobić. Upiór dalej tam grasował i dopiero my go zabiliśmy. Z notatki uzyskujemy jeszcze trop dotyczący schematu na drugi miecz. Twierdza lokalnego władcy. Docierając tam, widzimy, że z twierdzy zostały ruiny, które zamieszkałe są przez dezerterów. Pokonując ich, znajdujemy kolejną notatkę, która w pełni wytłumaczy nam tragiczną historię Wiedźmina. Okazuje się, że Wiedźmin nie był winny porwania chłopca. Zabiły go utopcy, na które sam Wiedźmin polował. Niestety odkryto to za późno i niedostatecznie szybko poinformowano go o tym. I ten zdążył już się udać do krypty w celu pokonania upiora. Nie udało mu się to i pozostał w tej krypcie po dziś dzień. W innych grach zdobywanie danego oręża po prostu odbywa się poprzez znalezienie go w pustej lokacji, gdzie nie spotkamy ani jednego dialogu lub po prostu kupimy ten towar od handlarza. Tutaj mamy za to notatki ze swoją własną historią, która czasami nawet żyje wśród mieszkańców, co zresztą widzieliśmy.
Trzeba też zwrócić uwagę na to, że gdybyśmy nie usłyszeli tej rozmowy i dotarli do krypty lub obozu dezerterów na własną rękę, to stamtąd i tak dzięki notatkom mielibyśmy trop na inną część miecza. Sprytne i bardzo imersyjne, a przecież można było po prostu pokazać kolejną lokację bez wytłumaczenia. To właśnie wyróżnia Wiedźmina 3 od innych gier. Warto się skupić teraz na moim ulubionym zadaniu w Białym Sadzie. Historia ta zaczyna się wraz ze zleceniem na licho w studni. Owe zlecenie znajdujemy na tablicy ogłoszeniowej. Po udaniu się do domu zleceniodawcy, ten informuje nas o chorej córce i o tym, że potrzebuje dojścia do wody pitnej. Inaczej jego córka nie przeżyje. Niestety obecnie jedynym takim źródłem jest studnia w opuszczonej wiosce, gdzie grasuje południca. Po negocjacji stawki udajemy się do wioski i od razu spotykamy potwora. Niestety ten szybko znika, a my musimy znaleźć jakiś przedmiot, z którym ów stwór jest powiązany, byśmy mogli go zabić. Przeszukując wioskę, w końcu napotykamy zwłoki mężczyzny. Widzimy też ślady krwi i ciągnięcia kobiety z chaty. W tej samej chacie znajdujemy też jej pamiętnik. Jest tam kilka ciekawych zdań. Okazuje się, że ludzie zamieszkujący tą wioskę dostali niezależność od dziedzica, którego rządy były co najmniej kontrowersyjne. Żądał prawa pierwszej nocy czy terroryzował ludność. Dowiadujemy się też, że kobieta od swojego ukochanego dostała piękną bransoletkę o dużej wartości, z którą się nie rozstawała. Ostatni wpis w pamiętniku dotyczy tego, że dziedzic wybiera się do nich w celu pojednania. Klara, czyli właścicielka dziennika, podchodzi do tego z rezerwą. Jej obawy były słuszne, bo jak okazuje się, pojednanie nie udało się. Potwierdzają to nie tylko znalezione w chacie zwłoki, ale też powieszone w studni ciało, od którego szkieletu odpadła ręka. Prawdopodobnie od noszenia bransolety. Mamy więc pewność, że właścicielka pamiętnika została powieszona i to ona właśnie jest południcą, która straszy w tym miejscu i blokuje przez to dostęp do wody pitnej. Po zanurzeniu się w studni znajdujemy bransoletę kobiety. Wracając do miejsca, decydujemy się na ruch ostateczny. Podpalamy zwłoki i walczymy z południcą. Po pokonaniu potwora możemy udać się do zleceniodawcy, by odebrać zapłatę. Tam możemy odmówić przyjęcia pieniędzy. W nagrodę dostaniemy ametyst, a córka zleceniodawcy zachowa posag. Usłyszymy też, że coś więcej o Klarze Volker, czyli właścicielce dziennika i duchu południcy wie zielarka. Na razie jej nie spotkamy, więc w międzyczasie zajmujemy się innymi zadaniami w Białym Sadzie. Aż w końcu decydujemy się na wątek główny i chcemy porozmawiać z Nilfgaardczykami. Tam po rozmowie z dowódcą garnizonu dostajemy zadanie polegające na ubiciu gryfa. By to zrobić, musimy spotkać się z zielarką, która pomoże nam w sprawie przyrządzenia przynęty i z myśliwym, który wskaże nam miejsce ataku gryfa. Nie chciałbym się teraz skupiać na wątku głównym. Ten w Białym Sadzie jest bardzo ciekawy i pięknie pokazuje postać Geralta z Rivii. Uważam nawet, że wersja Geralta w Białym Sadzie to najlepsza wersja z całej trylogii. Na razie jednak wróćmy do historii Klary. Na szczęście od zielarki dowiadujemy się czegoś ciekawego odnośnie wydarzeń z wioski.
Słuchaj, znałaś tu w okolicy jakąś Klarę?
Czy znałam? Mało powiedziane. Klara była moją przyjaciółką, jedyną bliską mi osobą w całym Białym Sadzie. Do czasu, aż jej mąż Folker pokłócił się z dziedzicem. Zabrał wtedy całą rodzinę. Założył w lesie drugą osadę.
Dziedzic pojechał tam z całą świtą nakłaniać ich do powrotu. Miało być po dobroci, ale... Sam widziałeś. Podobno Klara powiedziała coś o synu dziedzica, Florianie. Coś, co go rozwścieczyło, ale czy to prawda?
Sporo tu nieszczęść jak na taką małą wieś.
W każdej wsi tak jest, choćby najmniejszej. Wystarczy popytać, ale żeby nie kończyć tak łzawo, masz na pociechę.
To dość enigmatyczne. Nie wiemy, co do dziedzica powiedziała Klara, ale musiało to być coś szczególnie złośliwego, że wpędziło go w tak duży szał. W końcu wyrżnął tą mini osadę i zabił Klarę w dość makabryczny sposób, co też tłumaczy, czemu ta nawiedzała dalej studnię, gdzie została powieszona. Jak widać, mimo że zlecenie na południcy zostało zakończone, to my dalej dowiadujemy się nowych informacji, co ma sens, bo takie wydarzenie na pewno wpłynęłoby na życie wioski i ludzie by o tym pamiętali. Na pełne rozwiązanie tej historii przyjdzie nam jednak troszkę poczekać, aż do spotkania z myśliwym. Tego znajdziemy podczas polowania w lesie. Pomagając mu w ubiciu bezpańskich psów, dowiadujemy się, że rozpoznał on ofiarę ataku, co doprowadzi do ciekawego dialogu. Zresztą posłuchajmy.
Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Zanim co?
Zanim mnie wypędzono ze wsi.
Co takiego zrobiłeś?
Nic. Jestem odmieńcem. Wybaczcie, nie chcę o tym mówić.
Też jestem odmieńcem.
Tak, ale innego rodzaju.
Jeśli to likantropizm, mogę pomóc.
Co?
Likantropizm, wilkołactwo. Załatwiałem już takie sprawy. To zwykle proste klątwy, które...
Syn dziedzica Florian i ja kochaliśmy się. Dieter nakrył nas w stajni. Mnie wygnano, a Florian się powiesił. Dziedzic zaczął potem pić, majątek podupadł. Ot, cała historia.
Przykro mi.
A, stare czasy.
Teraz wszystko układa nam się w całość. Gdy dziedzic dotarł do wioski w celu pogodzenia się i chęci przekonania Klary oraz reszty mieszkańców do powrotu do jego włości, musiała wywiązać się kłótnia, która spowodowała, że Klara we wściekłości powiedziała coś o orientacji syna dziedzica. Ten na pewno nie akceptował swojego syna Floriana. Wskazuje na to fakt, że syn w rozpaczy się powiesił, a dziedzic pogrążył się w alkoholu. Gdy usłyszał od Klary przytyk o jego synie, stracił nad sobą kontrolę i dokonał rzezi w osadzie. Ta historia z całym kontekstem ma w sobie jeszcze więcej głębi i bólu, który rozprzestrzenia się na kilka warstw i dotyka wielu ludzi.
Gra, podobnie jak z poszukiwaniem mieczy z cechu żmii, nie daje nam wszystkiego na tacy. Musimy połączyć kropki, zaangażować się w historię i podjąć próbę zrozumienia panującego tam świata i ludzi żyjących w Białym Sadzie. I to jest właśnie piękno Wiedźmina 3. Piękno, które możemy dostrzec już na samym początku tej przygody. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał lub podobnie jak ja doceniacie piękno Wiedźmina 3. Może też zmieniłem Wasze zdanie na temat tej gry, albo wkurzyłem Was, przeoczając coś. Niezależnie od tego, zachęcam do podzielenia się swoimi myślami na temat tej gry. Może Wy macie jakieś zadanie, które utkwiło Wam w pamięci i zrobiło na Was wrażenie. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji.